Witajcie YouTube w kolejnym odcinku. Lecimy dalej.
Do you feel like making a difference, dear?
YouTube.
You're saying you're with DedSec? I could use the help.
We'll do our best. What seems to be the matter?
I got this mate. He got some kind of lung infection, but he can't get no help through National Health. Then a Clan Kelly doctor offered to help. For a high price, of course. But I couldn't say no.
Do go on.
Them drugs worked. Oh, they really worked too well. Now my mate's addicted to the stuff, and this doctor knows it.
On ma taki akcent typowy dla czarnoskórych.
He's charging 3 more times than he did the first. We're stuck. We need help.
Taki akcent właśnie słychać tylko i wyłącznie u czarnoskórych ludzi.
That's dreadful. Not to worry, dear. We'll get your friend the medicine they need.
To jest fajny, mają taki głos.
Well, this quote-unquote doctor is a real winner.
Oni mają taki...
He was struck off the medical register for gross malpractice last year, and now he's a freelance mob surgeon.
To nie jest, że to jest akurat, tu nie jest chamstwo z mojej strony akurat.
Nice work if you can get it.
Oni mają taki fajny, niski głos.
Could you track him down, pretty please?
Idealnie nadają się do pewnych roli właśnie głosowych, takich rzeczy. Zrekrutuj, śledź. Dobra i...
I am quite literally always tracking everyone down. Pushing you his coordinates now.
Aha, dobra, czyli misja w sumie nie polega na tym, że mam śledzić tą misję, tylko mam wykonać tą misję, tak? Tak, Karl Potter. Pobierz informację o transport, coś tam, gdzieś tam, kogoś tam. A tutaj jest... O! Dwie osoby w jednym miejscu. Widzicie? Opłaca się troszkę poczekać. Dobra, weźmiemy sobie za mostem w sumie, bo wskoczę tutaj do jakiegoś samochodu, przejadę przez most, to będzie chwilka. Jakbym próbował się gdzieś tam przedrzeć przed miasto czy coś, to mogłoby być problematyczne. Dobra, o ile znajdę jakiś samochód na szybko. I szybko znajdę się za mostem. I jednak nope, bo muszę się wydostać tu najpierw do góry. Dobra, ale to i tak jest tylko chwilka. Tak? O nie tak, bo ja jestem na jakiejś kładce i muszę biec całą tą drogę. No i to mnie poirytowało. Nieśmiercionośny goblin. O, proszę pani, a jak panią przejmę do mojej drużyny, to mogę komuś innemu w drużynie dać pani broń? Bo to by było dobre. Nieśmiercionośny ta strzelba, ale to mogę sobie sam wziąć. Wzdęcia, no tak, to jest dokładnie ta cecha, która spowoduje, że bardzo chętnie przyjmę panią do mojej drużyny. Inwestycje, zarabia więcej ETO. Sekretarz, był dyrektorem czegoś tam, czegoś tam. Osobisty pojazd, karta klienta, zniżka, odzież. Ilustrator mody tworzy fałszywe mody. W sumie Ten goblin jest ciekawy. Bo nie jest jako tako bronią, którą można tak chyba po prostu dostać, nie? W sensie nie mam jej tu. A tutaj w technologiach nie ma chyba goblina. No, nic nie ma. To było coś, co chciałem, żeby móc przyciągać typków do pułapek. Ale ile mam punktów? 70 w tym momencie. To mam poodkrywane. Pozwala przejąć kontrolę nad dronem pościgowym, zhakować drona pościgowego. To jest wciul drogie. Przejąć kontrolę nad dronem antyterrorystycznym. 45. O. A później 60. Musiałbym pochodzić trochę za tymi punktami, bo jak widzicie, mi ich mocno brakuje, żeby sobie coś tam poulepszać i tak dalej. Dodaję aktywowane. A ja cały czas nie wykupiłem tego maskowania. No tak. Widziałem, że dużo ludzi poleca to. Gdzieś na 3 filmikach chyba polecali tego pająkobota bojowego. Ja sobie tak myślę, że jednak zainwestuję w to. Dobra, zakłócanie. Tak, typowo. I wyłączenie wieżyczek na krótki czas, czy przejąć kontrolę nad dronem pościgowym? Zhakować drona pościgowego. W sumie stać mnie na 40 punktów, to stać mnie na to, żeby móc zhakować. Ale myślałem też o rozwijaniu tej strzelby, bo ta strzelba też może być fajną bronią, ale to też jest fajne. Dobra, na razie mogę sobie to odpuścić, bo nie mam potrzeby i jakiejś strasznej ciśnięcia punkcików w to wszystko. Mogę sobie z tym zaczekać. Który ja mam poziom? 16, 25. Patrzyłem sobie na tą gierkę na telefonie, <laughs> które ja mam tam poziomy.
The Clan Kelly doctor you're looking for is close by. And he's got a highly secure laptop with him too. That should contain the whereabouts of the drug shipment.
Dobra, wiecie co? Rzucimy sobie tutaj pajączka i się pobawię pajączkiem chyba. Bo nie jestem pewien, o co tutaj będzie chodziło. Aha, pokazuje, że na dół. Pokazuje, że wszystko jest niżej. Jezu, ale szybko przechodzi mi tę misję. Przez to, że jestem zajęty czym innym, to to fajnie szybko idzie. Dobra, to jednak idziemy na dół. Spróbujemy się gdzieś tam na dół dostać.
Nie? Dalej, niżej? Jeszcze niżej. Okej. Tutaj coś jest, to przejmujemy szybko kontrolę, wyłączamy. Wracamy do pajączka. Tu nikogo nie ma, nie? Nie ma nikogo. O, tu był ziomek. Ty się tam nie interesuj za bardzo. Okej, ja chciałem go tylko rozproszyć, no ale w sumie porażenie go prądem na pewno nie będę miał tego sobie za złe.
There's the laptop.
O. Podejdziecie do tego?
That's strange.
No chodźżeż tu, Jezu. Tempa dzido.
Somebody hack that spider! Lock it!
No, chodź za pajączkiem. Delikatnie ją poszturchało. Uda mi się tędy tam przedostać, czy nie? Właśnie sobie zaciąłem pająka. No nie, dupa. Wracaj, pajączku.
Off you go, sweetie.
Co to? Ja powiedziałem, że słodki pajączek może sobie iść, a ktoś tam do mnie: seriously? O co komuś chodziło? Bezczelny ham.
Right, let's find this joker.
All clear here. I'm gonna check somewhere else.
Aha, nawet jak oni się mną zainteresują, to ja teraz mam możliwość ich ogłuszenia. To jest dobre. Tu gdzieś jest typo.
Who's fucking around with the spider?
Ej! Odczep się od mojego pajączka.
We got a rogue spider! Find the hacker!
Zepsuła mi pająka.
Clear in here. Look, you're tired of running. I'm tired of chasing you. Just
Suspect reported in your area, potentially armed and hostile.
Moving to the hostile's location.
Dobra, nie interesujcie się za bardzo, bo się wam krzywda stanie.
Dobra, tu pobieramy informacje.
Laptop scraped. Get to safety while I analyze the data.
Ale tu była jeszcze jakaś druga misja, nie? A nie, to mi się wyłączyła. Dobra, nieważne. Mieliśmy teraz przejąć tego typa. Skończmy misję na tym. Mogę się wydostać w tą stronę. O, tylko musiałbym wyłączyć ten czujniczek, ten czujniczek, schować karabin.
I found the mob warehouse where the experimental drugs are being stored. I'm sure Mary Kelly won't mind if you nick a few.
Odnoszę niestety wrażenie, że najprawdopodobniej... O, jestem bardzo szczerze zdziwiony i to pozytywnie, że miejsce, do którego musimy się udać, nie jest całkowicie po drugiej stronie mapy.
Nibbling away at the rotting carcass of the Pretending that everything is fine. Yeah, and back. Yeah, that was fun, wasn't it? That was as long as I could manage.
Chociaż i tak wystarczająco irytująca sytuacja, że gra w pewnym momencie stwierdza, no wiesz co, mimo tego teamu, który masz i tak dalej, fabularnie musisz przejąć gościa, który może wchodzić na teren Albionu.
Around lockdown, however. And, well, finally, the latest update to the CSafe app, that it's called the Great British Tradition of snitching on people you don't like back to the very heart of public life, the school playground, and with a tell a little friend.
No przykro nam bardzo. Bez tego się nie obejdzie. A na przykład jakbym był antyalbionistą i stwierdził, że każdy, kto należy do Albionu, ma zginąć, a nie jakkolwiek się z nimi układać, to co wtedy?
It's a whole new lease of life these days, thanks to CSafe. It'll bring all the more fun because no more grumbling about your neighbours playing their music too loud. Just simply report them to the state and have them, shall we say, involuntarily rehoused at Hotel Cass.
No nie mam takiej opcji. Blokujecie mi taką opcję, bezczelne twórcy.
I'm detecting a vehicle nearby with at least 2 years' worth of treatments inside. That's more than enough to wean our contact's friend off the treatment.
I understand.
Pardon. But thongs are the most uncomfortable piece of clothing I've ever put on my body.
Stanę sobie tu i się przejdę spacerkiem.
I really don't.
Dobra, tam bym się mógł pewnie dostać moją postacią. Ty się nie interesuj, bo kociej mordy dostaniesz. O, widzisz, tak jak tamten u góry, trzeba było się nie interesować. Widzisz, on się nie interesował.
I żyje?
No, nie poraziłem go prądem, zanim poraziłem go prądem, tylko raz go poraziłem prądem. A tamtego, który się interesował, poraziłem dwa razy prądem.
Mm.
Także mieli wybór, nie?
No nie. Dać się porazić prądem raz albo dwa.
There's the vehicle with the drugs in it. Try not to destroy it.
No, to się rozłączyło?
Może padły?
Nie, bo wtedy się świecą na czerwono, ale któryś raz już z kolei mi tak robi. To się same wyłączają. Bo przedtem też oglądałam na telewizorze i też mi tak zrobiło.
And then we'll have to treat that.
Co one mają ustawione? Jakiś autowyłącznik po jakimś czasie?
Nie wiem.
Spider's been hacked! Enter lockdown!
Unauthorized spider drone. Searching for the operator.
Popsuli mi pajączka. Idę ich popsuć.
Looks clear. Going to check somewhere else.
Nie psuje się starej Chince pajączka. No, gdzieś tu biegnie. Mądra i inteligentna. Inaczej. Tak, uruchomiłem sobie alarm. No po prostu idiota.
Right, going for a look. I'm going in.
Gdzie jest ten typek, którego...
Rat is fucking gone. I'm shot a little bit. Ah!
Dobra. Muszę się tam dostać jakoś na górę. To mi się nada? O, nada się. Chciałem te punkciki, bo wam przed chwilą mówiłem, że właśnie potrzebuję tych punkcików więcej nazbierać. Gdzieś tu jest jakaś pułapka? Najprościej by mi było podjechać pod pułapeczkę.
I have the vehicle. Now what?
I found a safe location where our friend can pick it up. Sending you the coordinates now.
A! Ja myślałem, że ja mam tego wana rozwalić, a ja mam nim stąd uciec. No to dobrze, że go nie rozwaliłem.
Patrz.
Co?
Piksel nie potrafił. Nie miałam się ale nic mi wyszło.
Uj.
Karetą.
Brzydko cię haratnął.
Mhm.
Co ja mam zhakować? Gdzie to jest do cholery? Serio mam się tam dostać? Żeby wyjechać tym samochodem stąd, muszę biec tutaj jak małpa, wyskoczyć jak kolejna małpa tutaj do góry. No, teraz jak małpa po rynnie. I gdybym to robił czarną postacią, to byłbym rasistą. Ale że robi to 50-letnia Chinka. Muszę sobie sprawdzić, ile lat ma ta babeczka, bo <laughs> jest rozpierniczającą mnie postacią.
Free Britain.
Yum yum.
Hello, Bugs. This is The Bug. I'm Andy. This is Alice, and today we're going to be pretending that everything is fine. Yeah, and back. Yeah, that was fun, wasn't it? That was as long as I could manage.
1200 metrów muszę przejechać.
A second and a half. Reality time now, however. And, well, finally today, we're going to road test the latest update to the CSAY app, the government app that has brought the great British tradition of snitching on people you don't like back to the very heart of public life, the school playground.
I to jest, istnieje bardzo duże ryzyko, iż ktoś po drodze zginie. Czemu się mną zainteresowali?
And we're going to tell a new threat that's got a whole new lease of life these days, thanks to CSAY.
Przecież jadę zwykłym ambulansem. Chyba że moja postać jest już na jakiejś liście ściganych za to, że robię nią co chwilę jakieś rozróby czy coś?
It is in Britain all the more fun to be a culprit. No more grumbling about your neighbours playing their music too loud. Just simply report them to the state and have them, shall we say, involuntarily rehoused at Hotel Cass, the chain of hotels that was formerly known as the Prison Service.
Może jest coś takiego, że jak za często nad tym mostem lata dużo paczek. To jest dobre miejsce.
What was the slogan? If you see something, say something, or if you think you might at some point see something, say something, or if you haven't seen anything but don't like something, say something immediately.
Może jest coś takiego, że jak dużo razy wywołacie jakieś tam rozróby jakąś postacią, to ona ma coraz trudniej.
Well, let's have a look at this new app, Alice. I'm sure you've got it open on your phone, but at first glance at the interface, it's lovely.
Może temu ja straciłem tamtego szpiega, bo po prostu wzrastał poziom trudności tamtą postacią.
It's so neatly designed.
Może poziom trudności jest od postaci zależny.
A simple button to snitch on someone. That's so much better than non-government informer apps like Stool Easy, Can Can Canary, or Narc Shark.
A nie wiem, w sumie tak bredzę sam do siebie. Nie mam pojęcia, jak to działa.
I mean, look, I just need to geocache where the person I'm ratting on currently is.
Ambulans z piskami na zakręcie.
Let's call her for the sake of argument Alice.
Kurwa, prawie bokiem.
Sorry, Andy, I was busy reporting you to the authorities
Ups, to było tu.
What?
for rolling your eyes on passing a Nigel Cass propaganda poster.
<laughs> To było dobre.
Could you not let me report you first, please?
To było dobre. To zasługuje na powtórkę.
Let's have some decorum about this. I'll just take a quick little photo so they can get a drone to pick you out of a crowd at your next riot or trip to the shop.
To zasługuje na powtórkę. Ale co dostarczy pan?
And this is
Przecież to... Gdzie ja mam nim niby podjechać?
the bug, nibbling away on the rotting carcass of a once free Britain.
No serio, te 5 metrów dalej i co?
Yum yum.
Hello, Bugs. This is The Bug.
Opuść pojazd.
I'm Andy. This is Alice.
Super.
Well, that's done.
Ale wcześniej nie mogłem, nie?
The drugs are in a truck at a safe location.
Tam już było źle.
Our man Bagley will send you the coordinates. Best of luck with your friend. Hope this helps.
I owe you one.
<gasps> Nope!
DedSec could always use more good people like you. Care to join?
Just what I was hoping to hear. I'm in.
Shit, I really feel like opening this.
We have an Albion operative on our roster. We should let them know they're needed.
Szukam jakichś paczuszek jeszcze. Ty masz paczuszkę. Nie ty. Ty masz paczuszkę. Ej, no nie, no luzik, nie? Już wracam. Przyłożę sobie paczuszkę tylko. Mam tu jeszcze jakąś paczuszkę?
Bloody flying traffic warden.
Bloody piece of junk, dickhead! What's your problem?
Czemu narzekają na te drony? Drony nie są niczemu winne, to ja je hakuję. Ups.
Not a fucking statue, yeah?
What's going on?
No i zawsze trochę hajsu wpadło. Nie?
Shit, not again. Oh, God.
Prawie 3 stówki. Dobra, tu mi coś pokazuje, że mam jakąś misję. Tego typka chyba już przejąłem, także mogę chyba uruchamiać tą misję. Tutaj mam jakieś poboczne. Prośba od Note, prośba od Caitlin, Liga Walk Pięściarskich. Prośba, uwolnij ją ze szponów klanu Kaylee, uratuj porwaną księgową, a tutaj jest Note, zbadaj sprawę wypadku czarnej taksówki. Dobra, okej, ani jedno, ani drugie mnie jakoś straszliwie nie jara. Przerzucić się mam na tą postać należącą do tego agenta. Okej, ale... Dobra, to jest broń, którą sobie zostawię. To jest broń, którą sobie zostawię. To jest broń... Okej. A jak jej wymienię na... Albo po prostu jakbym kazał jej to ściągnąć. Nie mogę tak po prostu kazać ściągnąć. Dobra. Ale zmieniłem jej broń na tą. To nie znaczy, że on może sobie wziąć inną, nie? Nie. To tak nie działa. Granatnik. Strzelający granatami odłamkowymi dalekiego, krótkiego zasięgu. No nie, no dobra. Granatnik dalekiego zasięgu, fajna rzecz. Spoko. A, miałem się przełączyć na to. Grzebię po tych postaciach, patrzę na to i ostatecznie się nie przełączyłem. Dobra, wybierz tę postać. Tak. Nieważne gdzie jesteś, przełączamy się na ciebie.
We've been in need of more good people. It takes a brass pen to stand up for what's right.
O, moja Loren się ubrała z powrotem w swoje ubranka.
Thanks. I'm ready to bring real justice where it's needed.
Dla ciebie. Jutro będę musiał jechać na zakupy chyba.
Brilliant.
Nigel Cass's meeting will begin soon. Approach the Tower of London when you're ready.
Okej. Przenieśmy się tu i widzimy się YouTube zaraz za chwilkę.